Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, pozostaje tylko i wyłącznie dwa dni do nowego sezonu. A dokładniej zostaje dwa dni do nowego eventu, a zaraz później dostaniemy nowy sezon w niedzielę. W dzisiejszym odcinku chcę wam przekazać wszystkie informacje, które udało mi się zebrać na temat sezonu trzeciego. Z góry wam mówię, że mamy tutaj dosyć potwierdzone przecieki. Ja postaram wam się to tak opowiedzieć, żebyście dokładnie nie wiedzieli, o co chodzi, ale nawiążę do kilku ważnych przecieków, które pojawiły się w ostatnim czasie. Oczywiście widzowie, zostawiajcie łapy w górę pod tym odcinkiem, subskrybujcie kanał, ponieważ już za chwilę sezon trzeci i wszystko właśnie znajdziecie na tym kanale. Także sprawdźcie, czy macie dzwonek. I jeśli będziecie kupować karnet na sezon trzeci, to już teraz możecie wpisać kod Ewela do sklepu. Ja wam bardzo dziękuję. No i przejdźmy do odcinka. Film będzie podzielony na kategorie. Słuchajcie, mamy tak, kategorie: karnet bojowy, mapa, kolaboracje, tematyka, bronie, nowe przedmioty, event. Event, tak, dokładnie, nie ten co będzie, tylko dopiero ten co nadchodzi. Odpowiemy sobie na pytanie, ile będzie trwać sezon, czy będą jakieś kosmiczne przedmioty, urządzenia. Oczywiście poruszymy tematykę księżyca oraz świata kreatywnego. Także zacznijmy sobie może od samego karnetu bojowego. Jak bardzo dobrze wszyscy wiecie, jakiś czas temu pojawił się przeciek na temat karnetu bojowego i okazało się, że mamy dokładne zdjęcie, jak wygląda ten karnet. Ja nagrywałem o tym odcinek, więc jeśli śledziliście całość filmów, które dodawałem w ostatnim czasie, no to powinniście wiedzieć, że mieliśmy tam Lorda Vadera, czy też Dartha Vadera, mieliśmy tam Indiana Jonesa, mieliśmy Krupaka, czyli ekipakę, w której jest Misiek i to świadczy o tym, że ten przeciek jest potwierdzony, ale czy do końca, no to dopiero zobaczymy w sezonie trzecim. Mieliśmy tam również nawiązanie do styli, jak i do samego systemu, więc po kolei. Wedle przecieków i wedle Tabor Hilla oraz Cyphera P K'a, to prawdopodobnie jest to. I właśnie w tym karnecie mamy dostać Dartha Vadera. I o Darcie Vaderze porozmawiamy jeszcze pod kątem broni, które mogą zostać dodane. Również w tym karnecie był Indiana Jones i do niego też można powiedzieć, że jest kilka nawiązań w tym sezonie i wydaje mi się, że on będzie mega pasować do tego, co będzie. Oczywiście o Miśku już mówiłem wcześniej, że Misiek jest dokładnie taki sam, więc tak jak mówię, to jest dziewięćdziesiąt procent tego, że rzeczywiście coś takiego się pojawi, właśnie taki karnet. A jeśli chodzi o style, no to style, no to jakie będą, takie będą. Mamy mieć jeszcze jakiegoś skina, który będzie modyfikowany, być może jakoś kolorystycznie, być może jakieś wyposażenie tego skina będzie zmieniane, ale najważniejsze jest to, że system karnetowy, czyli ten wygląd jest dokładnie taki sam jak w tym sezonie, czyli nic się nie zmienia pod względem systemu, no bo jak wiecie, czasami mieliśmy na przykład takie lobby, po którym mogliśmy chodzić, na przykład w sezonie drugim, chapterze drugim było takie lobby, mieliśmy też przy zalanym sezonie coś takiego, a tu okazuje się, że mamy cały czas to samo. No trochę na minus, ale zobaczymy, jak to rzeczywiście się okaże. Teraz tematyka mapy. Słuchajcie, jaka ma być tematyka tego sezonu? Może inaczej, jaka, jakie zmiany mogą być na mapie? I okazuje się, że wyciekła pewna rzecz, o której ja dzisiaj wam nie będę mówił dokładnie, co ma się wydarzyć, ale dam wam taką małą podpowiedź, co może być. Nie chcę wam przekazywać informacji, które są zawarte w tym całym przecieku, ponieważ jeśli się to sprawdzi, no to wy będziecie mieli troszeczkę gorzej i już będziecie po prostu wiedzieli, o co chodzi. Nie chcę wam tego mówić i jedynie was naprowadzę, co może się wydarzyć, ale oczywiście pamiętajcie, że to może być bait. W sensie to może się w ogóle nie okazać prawdą, więc jakieś dziewięćdziesiąt procent odcinka może okazać się tylko i wyłącznie domysłem lub też yy, po prostu przeciekami, które się nie potwierdziły z biegiem czasu. Także tak jak mówię, tak dzisiaj podejdźcie do tego filmu. I oczywiście dodam też coś od siebie, bo ja zawsze coś dodaję od siebie, czego bym oczekiwał na przykład od nowego sezonu. A więc tak, według przecieków mamy dostać powrót wulkanu. Według tych przecieków właśnie naokoło wulkanu ma pojawić się wiele nowych rzeczy, ale o powrocie wulkanu już wiemy od samego początku, ponieważ gdy dostaliśmy zdjęcie mapy, tak jakby tej nie mini mapy, tylko mapy tak jakby od boku w tym punkcie, no to tam mieliśmy wulkan, który jest, teraz było tam Daily Bugle, a w kolejnym sezonie właśnie wulkan z tego, co y, mówią przecieki, ma powrócić. Jako że wulkan ma powrócić, no to wygląda na to, że w kolejnym sezonie będzie ciepło, no nie, no bo jeśli wulkan jest aktywny, to znaczy, że temperatura jest wysoka, więc to przekłada się na to, że mamy lato swoją drogą, ponieważ mamy wakacje, więc jest to świetny sezon na ten okres, który my będziemy mieli. Także tak, powrót wulkanu, ma być ciepło, mają być duże zmiany wokół wulkanu. Oczywiście, jeśli ma być ciepło, a mieliśmy urządzenie na samym środku, to być może albo to urządzenie coś do siebie przywoła, albo to urządzenie, nie wiem, zostanie zniszczone przez miśka, więc będziemy mieli jakąś, nie wiem, rozwaloną miejscówkę na, na samym środku. Chociaż to może nie do końca tak być, bo na przykład może być tak jak Tilted Towers, które zostało zniszczone, a później mieliśmy Neo Tilted. Oczywiście Tilted Towers również teraz jest zniszczone i być może w kolejnym sezonie dostaniemy <laughs> Neo Tilted. No to by było mega ciekawe. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale moim zdaniem jest to możliwe na jakieś sześćdziesiąt pięć procent. No i tak, widzowie, jeśli ma być ciepło, jeśli mamy wakacje, jeśli to już będzie koniec tego starcia między I O a siódemką, chociaż nie sądzę, to być może działa zostaną wycofane, czyli cały ten sprzęt związany z, ze starciem ich zostanie wycofany, więc pasuje, żeby było jakieś coś do przechodzenia po mapie. No i jak wiecie, to jest fajny okres na wprowadzenie gejzerów. Być może pojawią się jakieś gej- gejzery, być może będą, nie wiem, jakieś pęknięcia w ziemi, przez które będziemy mogli wylatywać. Tego nie wiem, ale tylko i wyłącznie się domyślam. No bo jeśli ma być ciepło, a nie będzie dział, no to będą gejzery, no tak się domyślam. Jeśli chodzi o kolaborację, to jest bardzo krótkie. Oczywiście mają się pojawić Star Warsy oraz Indiana Jones i jeśli oni się pojawią, no to powinno pojawić się coś więcej, o czym zaraz powiem. Jaka ma być tematyka sezonu? Słuchajcie, no to już poruszyliśmy wcześniej, że ma być ciepło, więc tematyka sezonu prawdopodobnie będzie taka, że będzie ciepło. Jeśli chodzi o samą mapę, no to powrót wulkanu w tej całej tematyce i być może jakieś miejscówki właśnie na samej mapie będą związane z tym starciem. Być może będzie potwór na evencie, tego jeszcze nie wiemy. Być może pojawią się jakieś nowe miejscówki, jakieś nowe lokacje. I tak, widzowie, jeśli chodzi jeszcze o tematykę, a event będzie związany właśnie z księżycem, naszym światem i kosmosem, który nas łączy, no to być może w nowym sezonie dostaniemy jakieś kosmiczne przedmioty. Czy dostaniemy? Nie wiem, ale mam nadzieję, że tak. Jakie dostaniemy bronie? Pojawił się kiedyś taki koncept, żeby wprowadzić bronie y, takie, wiecie, no, można powiedzieć na śmigus dyngus są takie, wiecie, że się leje nimi. Fajnie by było, jakby coś takiego zostało wprowadzone. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie koncept tych broni, to nie jest nic, co rzeczywiście ma się pojawić, pamiętajcie o tym. Ale fajnie by było, jakby coś takiego dodali, chociaż nie sądzę. Ale jeśli dostaniemy Dartha Vadera oraz dostaniemy Indiana Jonesa, to być może dostaniemy mityczny bicz i być może dostaniemy miecz świetlny, który będzie tylko jeden i będzie miał na przykład jakieś dodatkowe opcje. O ile w ogóle tacy bossowie będą na mapie, no bo mają, mają być w karnecie. Gunnar był w karnecie, Gunnar był na grotto, no nie? Slon była w ekipace. Ej, to może Misiek będzie N P C-tem jakimś, no nie, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. E, jeśli chodzi o kolejne bronie, no to wszystkie bronie prawdopodobnie zostaną usunięte związane z tematyką starcia między A a siódemką, więc to wszystko powinno zostać wycofane, ale czy na pewno? Tego nie wiadomo. Nowe przedmioty, jako że ma być ciepło, no to być może dostaniemy jakieś nowe przedmioty. Kiedyś dostaliśmy banany bodajże w sezonie ósmym rozdziale pierwszego dostaliśmy chyba banany, zostaje wtedy wprowadzone, tak mi się przynajmniej wydaje, i kokosy. Być może dostaniemy jakieś nowe jedzenie, jakieś nowe konsumpcyjne rzeczy związane właśnie z ciepłem. Na przykład, no nie wiem, lody. Kiedyś był taki pomysł, żeby były lody, które leczą. Chyba to było przez jakiś czas, ale tego nie jestem pewien, nie pamiętam dokładnie. I tak, event. Mówiłem o samym evencie na samym wstępie. Chodzi mi tutaj dokładnie o event wakacyjny. Jak wiecie, mamy dostać, być może to będzie czternaście lub też więcej dni lata i dostaniemy jakieś darmowe przedmioty do zdobycia za to, że gramy i coś takiego powinno się pojawić, ale czy dostaniemy jakieś takie specjalne rzeczy z tym związane? No to nie wiem. Wydaje mi się, że jedynie jakiś, nie wiem, nie wiem, jakaś lotnia, jakiś zbierak, coś takiego. Następnie mam tutaj, ile będzie trwać sezon, ale to sobie zostawimy na sam koniec. Zanim przejdziemy jeszcze do najważniejszego tematu, pogadajmy o turniejach, ponieważ turnieje, jak wiecie, zostały wprowadzone w trybie bez budowania. Przez, w sensie mamy turnieje z budowaniem, jak i bez budowania, ale turnieje z budowaniem są o pieniądze, a turnieje bez budowania są po prostu tak for fun. Wydaje mi się, że w tym sezonie, w sensie w sezonie trzecim, który nadchodzi, rzeczywiście coś takiego się pojawi, że dostaniemy jakieś turnieje o na przykład jakieś nagrody pieniężne, chociaż Epic dużo by mi się musiał zmienić, ponieważ jeśli mieliśmy ostatnio turniej bez budowania, był jakiś taki turniej właśnie o pieniądze, no to wszyscy jeździli samochodami i można powiedzieć, że wszyscy się teamowali. Więc być może Epic powinien zrobić coś takiego, że jeśli jedna osoba siedzi w samochodzie z drużyny A, to z drużyny B już nie może. To by było fajne i rozwiązałoby to ten problem. Moim zdaniem coś na pewno pojawi się w sensie w turniejach bez budowania, w sensie na pewno coś zostanie zmienione, jeśli chodzi o loot pool i moim zdaniem będą jakieś kaszkapy, ale no to mogę się wygłupić i czegoś takiego może tak naprawdę w ogóle nie być. Napiszcie mi wy, co sądzicie. Kreatywny świat. Nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ buduję mapy. Jak wiecie, mam mapę Skywarsów, na którą was zapraszam i mamy coraz to nowsze urządzenia wprowadzane do świata kreatywnego. Mamy dostać kreatywny dwa zero jeszcze w tym roku. Oczywiście w tamtym roku mówili to samo i nie wprowadzili nic, ale okazuje się, że Tim Sweeney, mam nadzieję, że dobrze czytam jego imię i nazwisko, jak nie, to przepraszam, powiedział, że kreatywny dwa zero będzie w tym roku, ale chcą dodać jeszcze jakieś ulepszenia, które pozwolą twórcom gierek wprowadzić jakąś monetyzację, coś w tym stylu. No i jestem ciekaw, jak to może wyglądać. Ja mam naprawdę duże oczekiwania co do kreatywnego świata. Fajnie by było, żeby wprowadzili właśnie jakieś nowe urządzenia, jakieś nowe bronie, modyfikator broni, no i żeby po prostu ten świat kreatywny się rozwijał, ponieważ pięćdziesiąt procent ludzi gra świat kreatywny, a pięćdziesiąt procent ludzi gra Battle Royale, czyli kreatywny jest naprawdę mega wysoko. Przedostatnia rzecz to miejscówka na Księżycu. Sypher P K na swoim filmie domyśla się, że być może będziemy mogli trafić jakoś na Księżyc, zlutować tam i wrócić na mapę. Tak było w sezonie ósmym w tamtym roku, nie, przepraszam, w sezonie siódmym w tamtym roku i mogliśmy trafić na statek matki Tam były te porwane miejscówki, mogliśmy zlucić i później wrócić na mapę. Prawdopodobnie w tym sezonie dostaniemy coś podobnego, jeśli mielibyśmy mu wierzyć. Także być może coś takiego dostaniemy wedle tego, co mówił, i będziemy mogli jakoś trafić na księżyc. To by było naprawdę fajne. I co najważniejsze, ile ten sezon będzie trwał? Jako że mamy event wakacyjny, no to prawdopodobnie będzie trwał on dłużej. Jako że wszyscy jadą na wakacje w te dwa miesiące, no to niedobrze by było zaczynać nowy sezon, jeśli ludzie są na wakacjach. Sezony zazwyczaj zaczynają się we wrześniu. Jeśli chodzi o to, że dostajemy sezon przed wakacjami, to prawdopodobnie kolejny sezon będzie dopiero we wrześniu, a więc ten sezon może naprawdę potrwać dosyć długo. Jeśli będzie on wcześniej, to będę musiał przenieść swoje wakacje, bo w sierpniu chcę jechać na wakacje i może mi to trochę popsuć plany. Także liczę na to, że będzie on we wrześniu, jakoś między pierwszym a piętnastym. No i co widzowie, to by było na tyle. Przypominam, że event będziemy oglądać w sobotę od godziny dwudziestej wraz z tajemniczym gościem. Być może domyślacie się, kto to jest, ale zapraszam was na sobotę, zapraszam was na Skywarsy, jeśli chcecie jeszcze dobić karnet bojowy, ponieważ tam możecie wbijać X P. No i oczywiście przypominam o moim kodzie Ewela w sklepie. Jeśli będziecie dzisiaj w grze, sprawdźcie, czego macie. Ja wam bardzo dziękuję. No i to by było wszystko. Trzymajcie się, na razie, piona.